Z kilku warzyw i fileta robię prostą rybę po grecku, która znika ze świątecznego stołu w kilka minut. Cebulę kroję w cienkie plasterki, nie całkiem przezroczyste. Podsmażam cebulę na niewielkiej ilości oleju. Por kroję w cienkie plasterki, żeby po usmażeniu był wyczuwalny. Dodaję por do podsmażonej cebuli i wszystko dokładnie mieszam. Doprawiam liściem laurowym, zielem angielskim i słodką papryką. Obraną marchew, pietruszkę i kawałek selera ścieram w robocie kuchennym. Za chwilę pokażę Ci, jak połączyć te warzywa z rybą, żeby była delikatna. Wsypuję starte warzywa do garnka z cebulą, mieszam i smażę przez kilka minut. Doprawiam wszystko do smaku solą, pieprzem i papryką. W miseczce mieszam koncentrat pomidorowy, masło i ciepłą wodę. Dodaję tę mieszankę do warzyw i wszystko dokładnie łączę. Warzywa przykrywam i duszę około dwadzieścia pięć minut. W tym czasie rybę kroję na mniejsze kawałki. Pokrojoną rybę doprawiam solą i pieprzem. Każdy kawałek obtaczam w mące, dzięki temu na patelni powstanie delikatna złota skórka. Na patelni rozgrzewam olej. Każdy kawałek ryby pojedynczo zanurzam w wodzie i od razu kładę na rozgrzaną patelnię. Smażę rybę z obu stron, aż będzie złota. Ugotowane warzywa i usmażoną rybę przekładam do miski warstwami, zaczynam i kończę na warzywach. Kilka kawałków ryby zostawiam na wierzch. I gotowe delikatna ryba po grecku na warzywach, idealna na świąteczny stół. Dziękuję, że gotowałaś dziś ze mną. Zasubskrybuj i wróć po kolejne domowe przepisy.